Czarny i biały. No i odczytywać będziemy także klocki. Klocków mamy dwa dostępne kolory, niebieski i czerwony. Klocki będziemy odczytywać w momencie, gdy ramię podniesiemy. I teraz tak, jak działa sam, yy, sam czujnik koloru? To po pierwsze musimy utworzyć obiekt sobie i on w konstruktorze przyjmuje dwa argumenty. Po pierwsze, każdy czujnik, każda klasa do obsługi czujnika będzie przyjmowała argument, który mówi o tym, pod który port jest podpięty czujnik. W tym momencie to jest stałe i ustalone, więc jak raz to wpiszecie, to już po prostu tak będzie. W naszej konkurencji czujnik koloru jest na porcie pierwszym. Na drugim etapie, gdy już będą roboty konstruowane przez Was, no to wtedy już od Was zależy, gdzie podepniecie, no to taki port musicie wpisać. Czujnik koloru mamy na porcie pierwszym. Drugi parametr świadczy o tym, do czego my ten czujnik chcemy wykorzystać, bo możemy go wykorzystywać po pierwsze do pomiaru koloru, co chcemy robić i to jest właśnie ten parametr, który o tym mówi, ale jest jeszcze drugi tryb, w którym możemy y, wykorzystać ten czujnik tylko, do tylko i wyłącznie do pomiaru natężenia światła. Nie obchodzi nas, jaki to jest kolor, tylko jak, jak jest jasno. Tego nie będziemy używać w konkurencji, więc to Was nie interesuje. I teraz tak, dla tych, którzy startowali w zeszłym roku. W zeszłym roku taką podstawową funkcją do odczytywania, jaki był kolor, była funkcja, która przyjmowała tablicę czteroelementową i ona wypełniała wartościami. W nowej wersji Layosa zrobili to bardziej obiektowo, to znaczy funkcja, klasa, która obsługuje czujnik koloru, ma funkcję getColor i dostajemy klasę, która udostępnia nam funkcję getRed, getGreen, getBlue, które odpowiednio y, dają nam odczyty od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. No i jak dużo jest tego koloru w składowej tego, co, co, co on odczytuje. Dodatkowo mamy funkcję, której nie będziemy używać. GetBackground. Ona mm, świadczy właśnie o natężeniu, natężeniu światła. Dlaczego nie będziemy używać? Gdyż będziemy pracować w trybie, który ustawiamy tutaj i ten tryb świadczy o tym, że on włącza sobie lampeczkę. Po co to wykorzystuję? Bo w tym momencie jest tak, że on sam oświetla sobie, a następnie patrzy, jakie kolory mu wracają. Yy, gdy mamy to niewłączone, wtedy on odczytuje jakby te kolory w, w tym oświetleniu, które jest zewnętrzne. To znaczy on nic nie doświetla. Yy, nam ten background zupełnie nie jest potrzebny, bo w konkurencji chcemy tylko klasyfikować kolory. Więc doświetlamy sobie, żeby pomiar był pewniejszy i, nie za, i mniej, mniej zależny od czynników zewnętrznych i odczytujemy trzy składowe koloru.
Mamy też drugą klasę do y, obsługi czujnika, która się praktycznie niewiele różni. Jedyna rzecz, no to są te kolory, które są określone jako surowe. No i różnica jest taka, że to jest w przedziale od zera do tysiąc dwadzieścia cztery. Prawdopodobnie jest to bardziej dokładne, no ale w naszym przypadku no nie jest to konieczne. U nas te kolory się dość mocno różnią od siebie, no czerwony od niebieskiego się różni, więc ta podstawowa klasa jest w zupełności wystarczająca. Yy, bo być może ta klasa by była istotna, gdybyśmy chcieli rozróżniać granatowy od błękitnego, tak? Kolory, które mało się od siebie różnią. W naszym przypadku jest to w zupełności wystarczające używanie tej klasy, która zwraca od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. No więc tak, mamy odczyt koloru w postaci trzech surowych składowych jakichś cyferek i my w jakiś sposób musimy stwierdzać, czy to jest kolor czarny, czy to jest kolor biały, czy to jest czerwony, czy to jest niebieski. Możemy to robić na kilka sposobów. No pierwszy sposób jest taki, że po prostu obserwujemy sobie te dane i sami próbujemy dostrzec jakiejś zależności. Na przykład na kolorze czerwonym będzie składowa czerwona duża. To jest pewna zależność, która może nam świadczyć. Kolor czarny będzie miał wszystkie składowe niskie. Jednak jest to sposób zawodny, no chociażby dlatego, że troszeczkę będzie się to różnić w zależności od tego, jakie jest oświetlenie w pomieszczeniu. Prawdopodobnie teraz podnieść rolety i już się trochę odczyty zmienią. Więc takie zapisywanie jakieś na stałe takich zależności, no może prowadzić do błędów. I pierwszym przykładem klasyfikacji jest klasyfikacja przy pomocy metryki euklidesowej. Już zetrę to. Jak to działa? Traktujemy te y, pomiary jako punkty w przestrzeni, w przestrzeni trójwymiarowej. No ja dla łatwości będę to rysował dwuwymiarowo. Czyli mamy jakiś pomiar, który jest punktem o współrzędnych x, y, no tak naprawdę jeszcze z, tak? I teraz mamy jakieś punkty wzorcowe, to znaczy przyjmujemy jakieś wzorcowe, wzorcową czerń, która ma trzy składowe. Ona jest gdzieś w przestrzeni, to jest nasz wzorzec czerni. Mamy, może po angielsku, bo to nie wchodzę. Mamy wzorzec jakiś czerwonego. I dwa pozostałe wzorce, niebieski, zielony. Yy. I teraz co? Mamy punkt, nasz odczyt. I teraz jak stwierdzamy, do którego koloru go zaliczyć? Po prostu do tego, do którego jest nam najbliżej.
Oczywiście to ja rysuję dwuwymiarowo, ale to wszystko się dzieje w trójwymiarze, ale wszystkie wzory są analogiczne. I teraz, no w tym momencie mamy punkt taki, który jest no jakąś mieszaniną tych barw, ale jeżeli trafimy punkt tu, to on ewidentnie jest najbliżej czarnego. Jeżeli trafimy gdzieś punkt tu, no tu to może nie jest tak ewidentnie. <laughs> Trafimy tu, on ewidentnie jest koło y, czerwonego. Jak obliczamy odległość w, y, od, między dwoma punktami w y, dwuwymiarowym? No jeżeli mamy dwa punkty, jeden x jeden, y jeden, no i powiedzmy, weźmy sobie od tego niebieskiego, który ma P jeden, P dwa, no bo może inaczej, x dwa, y dwa. Jeżeli chcemy obliczyć odległość między punktami, no to to jest pierwiastek z x jeden minus x dwa do kwadratu plus y jeden minus y dwa do kwadratu. W przestrzeni trójwymiarowej mamy jeszcze trzecią współrzędną, czyli z jeden minus z dwa kwadrat, tak? Tak naprawdę, jeżeli my tylko porównujemy te odległości, no to pierwiastek jest nam niepotrzebny, no bo to nie ma sensu wprowadzać dodatkowych obliczeń. I porównujemy tylko te wartości. Czyli mamy pomiar, mamy pewne wzorce kolorów i z każdym wzorcem koloru wyliczamy pomiędzy pomiarem a wzorcem koloru coś takiego. Mamy cztery wartości, wybieramy z niej minimalną, no i taki stwierdzamy kolor. To robi dokładnie nasz przykład trzeci, gdzie wzorce koloru są wpisane tak na sztywno. Yy, jaki tu jest problem? Problem jest to, że te wzorce zostały wpisane na sztywno w jakimś konkretnym oświetleniu. Tak naprawdę są to wzorce sprzed trzech dni i mogą się zupełnie różnić od tego, co tutaj jest teraz. Na zawodach przed konkurencją będzie dostępny trochę czasu na kalibrację. Wtedy jest na przykład czas, aby program odczytał sobie te wzorce i odpowiednio ustawił zmienne. Niekoniecznie to musi być tak na sztywno wpisane. Dlatego jeżeli wrzucicie ten program na kostki teraz, ten przykład trzeci, to prawdopodobnie ta klasyfikacja będzie działała źle. Ale jeżeli po prostu popatrzycie, co on wam wyświetla, gdy stoicie na czerwonym, na czarnym i tak dalej, i wpiszecie te wartości tutaj, to już będzie ok. Więc może zróbmy sobie to teraz. Wrzućmy przykład trzeci, najpierw z tymi danymi. Działa czy się myli?
Działa.
No, to nawet na tych stałych działa.
Już czarny Ale czekaj, no bo to jak nie będzie czarny strzał?
Tak,
Tam macie jeszcze klocki, możecie sprawdzić, jak wykrywa klocki.
Ja. Ej.
Czerwony.
Jeszcze jaki był? Niebieski być może.
Jeżeli działa, to znaczy, że te stałe są w miarę sensowne do obecnego oświetlenia.
Podasz klocek?
Jeżeli nie, to możemy te stałe poprawić i wtedy popatrzeć. No wczoraj był taki problem, że na tych stałych na białym pokazywał niebieski, więc...
Ściągnęła.
Ale po zmianie już wszystko było ok.
Nie, on jest wciąż czarny. Może weź go na biały.
Niby jest, ale tak ciężko trochę łapie, nie?
Na niebieski. O, jest biały.
Najbielszy
Musi być bliżej.
A no,
Czyli jeżeli, jeżeli badacie podłoże, to dobrze, żeby łycha była opuszczona na sam dół, tak żeby patrzyła nisko. Macie lekko ją podniesioną.
Jak można temu M X T zmienić?
Tak.
Jak można M X T zmienić imię?
Dajcie, dajcie klocka niebieskiego.
Ewentualnie jak zdobyć jego adres
No. Przez kabel macie problem, tak?
Tak.
Może go uwaga na kabel. To ja znam jeden sposób, to jest Ale teraz niebieski. Okej, okay. Trzeba na innym komputerze to sprawdzić. Wiemy, jak ten kabel zdobyć. Jak on kabel działa.
Straciliśmy do
To mogę sprawdzić u siebie na komputerze na przykład jego imię i wam wtedy podać.
Nie, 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 nie jest. Chodzi o to, że oświetla. Jest za ciemno.
Robić te linie takie, to będzie coś takie w tym stylu na planszy podczas konkurencji?
Które linie? Tych linii nie będzie. To są, one przydadzą się zaraz tam do kolejnego przykładu. Na planszy takich nie ma. Tak, tak, tak.
Albo po prostu
Albo spiszmy, skalibrujmy go. Skalibrujmy go.
Macie tam kartkę, żeby to zapisać? Cztery ostatnie. Cztery ostatnie, no to ma sześć, cztery, cztery, jeden.
Wiecie co, bo tak, przepraszam. Słyszałem, że rozmawialiście o kalibracji. To coś takiego, że przed zawodami macie jakieś trzy cztery minuty, to możecie sobie pochodzić po planszy, pozbierać informacje o kolorach i potem możecie to na przykład zapisać do pliku, bo to Java tutaj umożliwia zapisywanie plików. Po prostu jakieś wartości, które określicie tam, możecie zapisać do pliku. Innym, tak, innym sposobem jest po prostu ręczne wklepanie tych wartości poprzez strzałki. Możecie sobie tak, bo do tych przycisków jest dostęp. Możecie sobie sami
Dobrze, i tam weź w prawo, tam jest search.
Nie, nie braknie tylko jeden program. Program zaczyna się od kalibracji, ustawia sobie zmienne i wtedy czeka na naciśnięcie przycisku, to jest etap konkurencji. Dobrze. Y, jaki jest jeszcze problem z tym Euklidesem? No on tak tylko rozpoznaje sobie te kolory i ma jeden wzorzec. Nie wiem, jak wam działa. Jak wam działa rozpoznawanie kolorów na klockach?
No tak z bliska bardzo dobrze, a już tak troszkę to czarny zawsze.
A z daleka słabiej. No właśnie. Bo, bo problem jest taki, że niebieski na planszy, a niebieski na klocku to jest troszeczkę inny niebieski.
No i ten Euklides sobie nie radzi. No więc rozwiązaniem jest tak, że można by zrobić osobne rozpoznawanie na planszy, a osobne rozpoznawanie dla klocków. I korzystać z tego Euklidesa. Innym rozwiązaniem jest sieć neuronowa. Sieć neuronową będziecie mieć dostępną. No i nie musimy wnikać w szczegóły, jak ona działa. Możemy popatrzeć na trochę jak, taką, jak na taką czarną skrzynkę, która mm, zwraca nam y, kolor po prostu, gdy ją mm, odpytujemy. Tylko sieć neuronową trzeba nauczyć. I teraz tak, ona w konstruktorze przyjmuje taką dwunastoelementową tablicę wzorców. I trzy pierwsze wzorce to jest wzorzec pierwszego koloru, trzy kolejne to jest wzorzec drugiego koloru i tak dalej. Więc teraz, jeżeli my chcemy, powiedzmy, nauczyć, tak jak tutaj jest w komentarzu napisane, że pierwszy wzorzec ma być wzorzec czerwony, to wśród tych trzech przykładów czerwonego możemy pokazać na przykład pole czerwone, linię czerwoną i klocek czerwony. I sieć neuronowa nam uogólni, co to tak naprawdę znaczy czerwony. Tak samo z niebieskim, z czarnym, z białym. I wtedy mamy funkcję, która dostaje tablicę trzyelementową, tych trzech składowych, czerwonego, zielonego, niebieskiego, i zwraca nam, do którego z tych kolorów, które nauczyliśmy ją, jest jakby najbliżej. Czyli zwróci nam po prostu indeks zero, jeden, dwa bądź trzy. W zależności, czy najbliżej było do tych trzech pierwszych wzorców, do trzech kolejnych. Sieć neuronowa ma te właściwości, że jest znacznie bardziej niezależna od warunków oświetlenia. To znaczy, jeżeli ją nauczy się ją teraz, a następnie zgasimy światło, ona dalej będzie sobie radzić. Ona nie patrzy tak na te wartości, tak jak Euklides, to znaczy, że jest najbliżej, tylko szuka pewnych zależności pomiędzy tymi danymi. I gdy ją uczymy różnych przykładów, potrafi uogólnić, co to tak naprawdę znaczy czerwony, a co tak naprawdę znaczy niebieski. Kod sieci neuronowej będzie danym, znaczy już jest wśród przykładów i możecie korzystać.
Ty masz jakieś hasło w ogóle?
Jest konstruktor, który przyjmuje właśnie wzorzec i funkcja, która nam zwraca, do jakiego koloru yy, zakwalifikowane. Ważne jest, żeby wywołać jeszcze funkcję zacznij się uczyć.
Michał, a wy rok temu korzystaliście z sieci na zawodach?
Tak.
O, więc...
Troszeczkę się ją zmodyfikowali tylko, ale...
Tak, zwycięzcy eliminacji korzystali z sieci, więc to jest cał całkiem się sprawdza dobrze w praktyce.
Tak. To trzeba się do niej przyzwyczaić, żeby wiedzieć, jak ją uczyć. Na przykład do klocków dobrze jest uczyć. Myśmy ją modyfikowali, bo to jest kod, który był dany tak samo w zeszłym roku przez Wojtka Czarneckiego. No jak ktoś chce wejść w szczegóły, to nie jest tak trudno, w sensie tam nie wchodząc w takie całkiem bebechy, można ją łatwo modyfikować. I na przykład yy, można ją uczyć na więcej niż trzech przykładach, jak się zmodyfikujemy. Robiliśmy tak w zeszłym roku, że uczyliśmy na więcej przykładach, no i jako przykłady używaliśmy klocka stojącego właśnie pod różnym kątem, w różnych odległościach, bo to jest ta, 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 ten problem, to znaczy, jeżeli mamy klocek, Mamy czujnik. No i okej, jeżeli podjedziemy tak, jest wszystko fajnie, ale jeżeli potrąciliśmy klocek i on nagle stoi pod kątem jakimś, to wtedy już ten kolor jest bardziej czarny niż niebieski. Ale my zrobiliśmy to tak, że mm, mieliśmy osobną sieć neuronową do rozpoznawania planszy, no to taką zwykłą podstawową, a drugą sieć neuronową do rozpoznawania kolorów klocków. I uczyliśmy ją na chyba czterech albo pięciu wzorcach, przez to ona mogła bardziej uogólnić, co, co to faktycznie znaczy yy, klocek. I mieliśmy wtedy był klocek niebieski, klocek biały, no i my jeszcze wprowadziliśmy trzeci kolor, czyli zupełny brak klocka. No i ta sieć działała wtedy dobrze. Yy, Okej. To tak porozmawialiśmy sobie o pierwszym... Yy, jakieś pytanie było wcześniej, tak?
Y, tak, a w jaki sposób tak mniej więcej y, kalibrować to, ten, ten kolor? W sensie jak y, czasowo? To guzikiem na przykład? Mieć program i guzikiem?
Tak, tak, tak. W sensie...
Coś tam guzikiem i tam to jest przestawiać do niebieskiego i guzik.
Yy, przedstawiasz, to jest czerwony guzik i wtedy.
Okej.
O kalibracji będziemy mówili na kolejnych warsztatach, tak już dokładnie jak co trzeba kalibrować i w jaki sposób. Yy, w tym momencie mamy takie kody, które działają zupełnie bez kalibracji żadnej. Yy, no i pierwszy taki kod, gdzie możemy zobaczyć jakieś użycie tego wszystkiego, cośmy się do tej pory nauczyli, to jest line follower. Czyli chcemy robota zmusić, żeby podążał za czarną linią. No i teraz ten program jest naprawdę bardzo łatwy i on to, że coś jest czarne, stwierdza w taki bardzo trywialny sposób, to znaczy no niekoniecznie poprawny, że składowa niebieska ma być mniejsza niż sto. To się w miarę sprawdza. Jeżeli chcecie, to jest zadanie dla Was, można połączyć te kody, czy ten kod z kodem Euklidesa, czy ten kod z kodem sieci neuronowej, ewentualnie wpisać jakiś inny warunek. I wtedy no to będzie działało lepiej. W tym momencie on faktycznie czarną linię stwierdza, że jest czarna i za nią jedzie. Opuśćcie czujnik w dół, bo on jest za wysoko, on teraz może... I ten kod działa tak, że jak widzi czarny, to po nim jedzie, a jak traci, to zaczyna się rozglądać, szukając czarnego. No taki warunek sprawia, że on kolor czerwony też widzi jako czarny, no ale tutaj nie mamy. No przestał widzieć, więc zaczyna się rozglądać. No tylko musi się dużo rozejrzeć, żeby zobaczyć cokolwiek czarnego, ale
Właśnie kulki.
chyba nie ma. No teraz musimy wejść do pedali. Nie można zmusić. O, zobaczył z powrotem czarny i będzie wracał.
Tutaj pam... pamiętajcie, że kulki są w pucharze. Kto nie ma kulki?
Właśnie, to zaczynamy jeździć, to... Jeżeli chcecie, to linie dostępne.
Co?
Macie kuleczkę.
Chodzi o to, Wyłączę go na chwilę.
A co mam kulkę?
Tutaj jest taki koszyczek z tyłu, do niego wkładamy kulkę jako punkt podparcia, bo tymi klockami on zdziera linię po prostu, a na kulce jest ok, lepiej jeździ. I dbajcie o to, że jak będziecie coś testować, to żeby te kulki mieć.
Żeby nie zdzierało linii.
Żeby nie podzierać linii. No i to też wprowadzę, jak on trze tym tyłem, to to wprowadzę potem linii.
Jak spodem na, na tak będzie szło, to
Ale nie trafi tego klocka. On jest w innym wymiarze. Ale to nie jest zdecydowanie teraz czarnej linii.
Działa?
Ale tam jest taka płaskie czerwone coś, to może... Ale nie, to też będzie czarne.
Ten robot sobie
A zresztą to idzie tam.
Składowa takiej kartki ma dużo niebieskiego, bo jest jasna.
Jakby,
Żeby uzyskać jasny kolor, wszystkie kolory muszą być wysokie, dlatego biały dla niego.
On teraz zgubił czarny, więc zaczyna go szukać, ale stwierdza, że czerwony też jest czarny, więc pojedzie po czerwonej.
No.
Komputera.
Nie kolizji. Ale już na przykład na niebieskim on będzie się rozglądał, no bo niebieski jednak nie ma niebieskiej składowej w tym
Film jest jeden, dwa, trzy, cztery.
To jest ten, tak?
Prawdopodobnie tak, powinien wrócić po czerwonej linii.
jeden, dwa, trzy.
O ile gdzieś na skręcie nagle nie skręci.
On rozłóżmy sobie linię do tej, do klocka.
Do tego właśnie druga część jest łatwiejsza niż ta pierwsza część, bo tu mamy linię, tak? Więc w szczególności można po tych liniach jeździć, można korzystać z jakiejś informacji, że przejechaliśmy przez linię.
Nie, nie działa.
Nie, boję się, że teraz zrobię format
Mam nadzieję, że nie wpisaliście
Nie, chwilę tylko film.
Wiecie po co.
Ten robot jedzie powoli i to nie jest przypadek. W sensie im większa prędkość, tym ciężej napisać dobrze działającego Mindpowera.
Właśnie
Taki najprostszy, gdybyśmy teraz ustawili maksymalną prędkość, to zgubi się zupełnie.
Musicie się z tym połączyć.
Zainstalowaliśmy.